Dzień dobry, witam się z Wami, kochane, ponownie. Dzisiaj mamy 5 grudnia. Jak widzicie, ustawienie jest znowu trochę inne. Szukam tego takiego carpe diem tutaj, żeby to wszystko wyglądało perfekcyjnie. Wydaje mi się, że tak jest najlepiej, ponieważ i naszą gierkę od dziewczyn widać, od dziewczyn, od Moniki z kanału Holinek oraz Mireczki z kanału Zajawki Mimi. Widać kalendarz <laughs> adwentowy mój, który sobie zakupiłam do odliczania. Jest świeczuszka, tutaj mamy pieniążki. Ja znalazłam w domu, w świątecznych rzeczach wyjęłam mój. To jest na podgrzewacz tak naprawdę. Z tym, że w ten sposób tutaj kładziemy podgrzewacz. <laughs> Ale okej. Znalazłam sobie ten pojemnik i stwierdziłam, że go sobie wyciągnę, bo ładniej to będzie wyglądało, a widziałam u Justynki z kanału Budżet Justyny, że ona miała taki ładny talerzyk, ja sobie chciałam kupić, ale mówię, że mam to, po co pieniądze wydawać. No rozumiecie, wiecie jak to jest. Tak więc rzucamy sobie kosteczką, później wyjmujemy od Izuni z kanału Porachowany kalendarz adwentowy i oglądamy, co tam dziś mamy w środku. Tak więc, o. Kulamy 5. Piąteczka tutaj. Piąteńka. Dzień piąty, piąteczka, idealnie pasuje. I to już miałam z tego, co kojarzę. I to jest nasze przygotowanie do świąt, tak? Opowiedz w dzisiejszym vlogmasie, jak wyglądają u Ciebie przygotowania do świąt. Potrawy, prezenty. Jeśli nie vlogujesz, odłóż kwotę, na jaką masz ochotę. Ja już to robiłam w pierwszy dzień, tak? W pierwszy dzień. Ja sobie jeszcze pozwolę tutaj zaznaczyć, żeby nie zapomnieć. Dzisiaj szarpik od Izuni.
Piąteńka to była. Oj, spójrzcie, ostatnio też, o nie ostatnio, w tym pierwszym dniu ta sama pozycja również była na piątce. Ale mi się trafiło. Dobra. A więc, co ja jeszcze mogłabym powiedzieć? W zasadzie nie wiem, co chcielibyście wiedzieć. Mówiłam już o takich rzeczach, więc dalej. My na święta Bożego Narodzenia co roku jeździmy gdzie indziej. Znaczy zdarza się tak, że zostajemy tutaj w domu, ale jeżeli jedziemy już do Polski, no to jedziemy albo do moich teściów, albo do dziadków. I jeżeli jedziemy do teściów, to tak w rzeczywistości ja przygotowywuję tą Wigilię z moją teściową. Raczej wszystko przygotowywuję, rozumiecie? Staram się jej pomóc, ponieważ tam jest tylko teść, dziadek, no i ewentualnie mój mąż, tak? Córa nam moja pomaga, tego nie mogę powiedzieć, że nie. Cóż jeszcze <laughs> mogłabym dopowiedzieć? Natomiast jeżeli jedziemy do moich dziadków, w zasadzie przygotowywuję, tak jak mówię, tylko kapustę z grochem, którą jak jestem u teściów również robię. I ten schab ze śliwką, ponieważ kapusty z grochem tam nikt nie... nigdy nie robili po prostu, tak? I to już zostało w moim, że tak powiem, punkcie pracy. Mój tata bardzo lubi, mój mąż lubi, ja lubię bardzo kapustę z grochem, moja babcia zawsze się poczęstuje, a reszta nie je tak w rzeczywistości. No, powtarzam strasznie to w rzeczywistości, nie? Już nie będę. Okej. Cóż, ja już poczyniłam na dzień dzisiejszy, już poczyniłam zakupy. Wczoraj w zasadzie byliśmy, ale to wiecie, to widzieliście już przed chwilą w tym urywniku, <laughs> prawda? Chciałam pokazać, to byliśmy sobie w Rossmannie, byliśmy w Teddy, byliśmy w Lidlu i udało nam się zakupić też kilka prezentów, które pieniążki będą ściągnięte z funduszu świątecznego z mini wyzwanek. Słuchajcie, pytanie do Was jest takie. Czy ja mam wrzucać jeszcze jakieś inne filmy? Inne filmy, w sensie jeszcze tam jakieś podsumowania czy różne rzeczy, bo ja prowadzę budżet oczywiście cały czas, ale stwierdziłam, że skoro i tak te vlogmasy są prowadzone, wiecie, codziennie, to już trochę ciężko później wbić inne rzeczy. Ja co drugi dzień, na przykład wczoraj mieliście znowu unboxing, co drugi dzień i jutro znowu będzie wrzucony unboxing, bo chciałabym te unboxingi już naprawdę dokończyć. Jeszcze trochę ich będzie, spokojnie. Ale nie na 24 dni, tak jak domowe rozrachunki napisała koleżanka. I przepraszam, nie wiem, jak można imię, nie przedstawiłaś się. <laughs> Nie, aż tyle unboxingów nie będzie. Chciałabym, ale nie będzie. Dobra, cóż, święta Bożego Narodzenia. Ja wprowadzam klimat świąteczny w naszym domu. Słuchajcie, mój mąż, ja się zawsze śmieję, że on jest taki Grinch. <laughs> On wiecie, on nie potrzebuje choinki, on nie potrzebuje tamtego, takie wiecie, na święta, że okej, no jak chcesz, Dominika, zrób, ale jeżeli nie, to nie musi tego być. I śmieję się, że on jest taki Grinch, a ja wprowadzam całą tą atmosferę świąteczną. Moje dzieci Moje dzieci bardzo się z tego cieszą, chociaż syn już też zaczyna tak, mamo, no nie już, ja tam coś w sierpniu, wiecie, śpiewałam, on mówi, mamo, przestań, przecież jeszcze nie jest december. No i tam, rozumiecie, no nie? No. Okej, już nie przedłużając, bo znowu gadam, gadam, gadam niepotrzebnie. Otwieramy sobie paczuszkę, słuchajcie. Ja widziałam, że dziewczyny zrobiły, Asia i Justynka, że zrobiły tak, że w sumie nic tam nie zrobiły, po prostu wyjmują. Ja musiałam się pozbyć tych farfocelków. Piąteńka dzisiaj taka, o, ciekawe. <laughs> I musiałam sobie to posegregować. Ale to już jest przez wzgląd na moje, że tak powiem, pewne zaburzenie. <laughs> Nie wiem, nie chcę, żeby to głupio zabrzmiało, ale musi być wszystko w miarę perfekcyjnie. Okej, mamy paczuchę, jedziemy. Cóż tu dzisiaj? Ale tam coś dzwoni, nie? Jakieś dzwoneczki. Dzisiaj takie maleństwo. Ale bogate maleństwo. Gdzie tu się... A ja tego nie chcę rozrywać, a będę musiała. Posiłkuję się nożyczkami, słuchajcie. Dziewczynki, oglądam wszystkie vlogmasy. Ja bardzo, bardzo czekam na vlogmaski. Cieszę się rano, jak ja wrzucam już vlogmasa. No to już później mogę, nie? Go, jak to powiedzieć? <laughs> Mogę go później pooglądać już, nie? Te wasze mogę pooglądać. O Jezu! Ojej, ojej, ojej! To jest cały zestaw kosteczek, słuchajcie. O ciety. I Jezu, i spinacze piękne. I naklejeczki, tak? O, świetnie. Jest to zestaw niezbędnych akcesoriów do gier znajdujących się w następnych prezencikach, a także spinacze i naklejki, aby umilić Twoje oszczędzanie. Ojej, dziękuję pięknie, ale to jest miłe. Naprawdę. Bardzo. A te spinacze, choineczki, to one mi się tak podobały. Ja tu jeszcze widzę prezent. Ojej, no rewelacja, naprawdę. Pięknie, dziękuję. Taki naprawdę świąteczny, fajny akcent, nie? Ja to sobie pozwolę odsunąć i Wam tutaj zaprezentuję wszystkie. O, Mikołaj. Przepiękne. No. No rewelacja. O, jaki kotołek słodziaśny! O, to się będzie Monice podobał na pewno. <laughs> Merry Christmas. Merry Christmas. I spinaczki. O, tak na pewno poleci do binderka. No.
Przepiękne, tak. My sobie ten jeden na pewno już tutaj spożytkujemy, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale wsadziłam sobie takie. Tutaj <laughs> no. Boże, gdzie ja Ciebie mam dać? Bo chcę Cię tutaj wsadzić. Chcę, chcę, chcę. Tutaj. Tak. No, ale wejdź tutaj do środka. No, do środeczka. No, wchodźże. O. Pięknie. No, teraz to już w ogóle akcentujemy świątecznie, prawda? Do naszej gierki. Rewelacja. <laughs> Tak więc, super. Tak się prezentuje moja dzisiejsza paka. Mnie się to bardzo podoba, słuchajcie. Następne kosteczki do kolekcji. <laughs> Tak, o, pioneczek widzę dwa. Dwa pioneczki, także podejrzewam dwie gierki. <laughs> Super. A więc ja Wam za dzisiaj dziękuję. Będziemy widzieć się w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego dla Was, dziewczynki. Na razie. Pa, pa!